Festool TSC 55 KSEB to mobilna zagłębiarka akumulatorowa o kompaktowej, lekkiej konstrukcji. Dzięki wydajnemu zasilaniu akumulatorowemu i mocnemu silnikowi bezszczotkowemu EC-TEC zapewnia nieprzerwaną, całodzienną pracę. Pilarka zasilana jest prądem stałym o napięciu 18 V. Festool rekomenduje stosowanie w niej akumulatorów High Power o pojemności 5 lub 8 Ah. Zagłębiarkę wyposażono w wysokosprawny silnik bezszczotkowy EC-TEC, który zapewnia moc rzędu od 1300 do 1450 W i generuje obroty w zakresie od 3500 do 5200 na minutę. Ważną funkcją elektroniki jest KickbackStop, chroniący użytkownika przed odrzutem na skutek zaklinowania tarczy. Zatrzymuje ją w ułamku sekundy i podnosi bezpieczeństwo pracy na najwyższy poziom. Do istotnych funkcji elektroniki należą też łagodny rozruch, regulacja prędkości obrotowej, ochrona antyprzeciążeniowa i przed ponownym samoczynnym uruchomieniem, jak też hamulec tarczy pilarskiej zatrzymujący ją w niespełna 2 sekundy po wyłączeniu maszyny. Elektronika umożliwia też połączenie pilarki z aplikacją Festool na smartfonie za pośrednictwem Bluetooth akumulatora. Udostępnia ona dane o eksploatacji zagłębiarki, aktualnym ustawieniu obrotów silnika, naładowaniu akumulatora i aktywacjach funkcji KickbackStop. Korzystając z niej, można zarejestrować sprzęt do gwarancji All Inclusive, zamówić serwis, skorzystać z samouczków oraz porad technicznych, dobrać akcesoria itd. Tak jak przystało na sprzęt klasy premium, zagłębiarka Festool ma bardzo solidne wykonanie. Co ważne, płaski profil jej obudowy umożliwia cięcie blisko krawędzi w minimalnym odstępie od ściany wynoszącym 12 mm. Maksymalna głębokość cięcia prostopadłego wynosi 55 mm, zaś w przypadku użycia szyny prowadzącej 51 mm. Pilarką wykonamy też cięcia kątowe od -1 do 47 stopni. Jej głębokość cięcia dla kąta 45 stopni to 43 mm. Sprzęt obsługuje tarczę o średnicy 160 mm, mające otwór mocujący 20 mm i grubość zęba od 1,6 do 1,8 mm. Festool zaleca stosowanie w nim swoich innowacyjnych tarcz o grubości 1,6 mm, którymi efektywnie i dokładnie przetniemy szeroką gamę materiałów, od drewna po aluminium. Pilarka ma łatwy w obsłudze dźwigniowy mechanizm blokady wrzeciona FastFix, który znacznie ułatwia wymianę tarcz.
Zastosowano w niej opatentowany system zabezpieczenia przeciwodpryskowego, który umożliwia czyste cięcia materiałów drewnianych. Jest też obrotowy króciec do podłączenia węża odkurzacza Festool współpracującego z pilarką w trybie automatycznym za pośrednictwem Bluetooth akumulatorów zasilających. W zagłębiarce możemy zamocować też worek na pył, który dzięki praktycznej pokrywie można otwierać i szybko opróżniać z pyłu czy wiórów. Z kolei cięcie zagłębiarką precyzują szyny prowadzące FS, a także między innymi przykładnice kątowe regulowana i do cięcia prostopadłego, prowadnice równoległe oraz wiele innych akcesoriów z oferty Festool. Pilarkę można też doposażyć w lampkę LED przypinaną na magnes, służącą do oświetlania obszaru cięcia i mającą dwustopniowo regulowaną jasność świecenia. W pierwszym teście zagłębiarką Festool szybko skróciliśmy deskę jodłową. Następnie z użyciem wkładki przeciwodpryskowej wykonaliśmy czyste cięcie tej samej deski jodłowej. Potem ekspresowo sformatowaliśmy klejony stopień dębowy. W czwartym teście z użyciem wkładki przeciwodpryskowej całkowicie czysto przecięliśmy ten sam stopień dębowy. W piątej próbie przecięliśmy ukośnie w poziomie pod kątem 45 stopni sklejkę stolarską, uzyskując wysoką jakość krawędzi. Następnie czysto docięliśmy laminowany blat kuchenny. W siódmym teście błyskawicznie wyrównaliśmy tarasowe legary wykonane z egzotycznego drewna bangkirai. W kolejnej próbie dokładnie ukosowaliśmy deskę sosnową. Testy zakończyliśmy sprawnym powiększeniem otworu w płycie meblowej, przy czym do docięcia narożników użyliśmy wyrzynarki Festool. Naszym zdaniem Festool, opracowując testowaną zagłębiarkę, ponownie znacznie podwyższył standardy efektywności, jakości i bezpieczeństwa pracy. Jest to więc sprzęt z najwyższej półki jakościowej o zmaksymalizowanej mobilności, spełniający oczekiwania najbardziej wymagających profesjonalistów z rzemiosła, budownictwa i przemysłu.